Państwo powinno zrozumieć kryzys członków wspólnoty i przyjść im w sukurs. Nie usuniemy zła z naszej egzystencji. Nigdy, powiadam. Ze zła możemy zrobić jedynie pożytek, wpuszczając innego w nasze serca i przestrzenie metafizycznego krajobrazu, gdy tylko podpali zaciemniony obszar naszej świadomości, aby w tonie słuszności dojrzewać w tym, co autentyczne. Dojrzewając w miłości, stajemy się ludźmi, gdyż człowiek powstaje zawsze ponad tym, co biologiczne. Nic poza tym się nie liczy. Liczy się tylko idea, bowiem cykl życia powtórzy się ponownie, czy tego chcemy, czy nie. Metafizyka rozgrywa się na polu aktu twórczego. Nigdy inaczej, bowiem tylko ów akt wyzwala jednostkę z czasu, z ja, które jest złem w czystej postaci. Twórca zatem występuje przeciw grupie społecznej, gdyż z racji najwyższego argumentu dba o to właśnie, by wartości systemu nie zwróciły się przeciwko niemu, by nie doszło do implozji wewnętrznej, do kalectwa duchowego i upadku kultury. Im więcej jest twórców, którzy gardzą nami poprzez osobliwy akt sympatii, mówienie tego, co chcemy usłyszeć, prowadzą nas przez góry truizmów i komunałów rodem z tanich powieści, ciągną po bagnach sentymentalizmów i nic nieznaczących wzruszeń. Tym silniej rodzi się w nas formalny pretekst, by stosować się do praw półdzikiego ludu, gdyż większość dziś wyznaje zasadę tolerancji dla każdego przejawu ludzkiej wolności, a ona, by osiągnąć swój cel, musi z tobą sympatyzować.
Jeśli, jak to było powiedziane, niebyt jest sensem wszystkiego, bowiem śmierć jest ostatecznym aktem rezygnacji z dominacji na tle grupy społecznej, zatem jest aktem miłości, to byt jest jego przeciwieństwem, a więc można śmiało podkreślić egoizmem pragnącym demonicznej satysfakcji przetrwania. Ludzie schwytani w czas nie mogą zatem doznać ani zaspokojenia, ani zadowolenia, lecz pogrążać się będą w akcie własnej pychy i rozzuchwalenia, które prowadzi niezmiennie do systematycznego unicestwienia, najgorszego z możliwych wymiarów śmierci, śmierci za życia. Wartość człowieka spoczywa bowiem poza nim, zaś o jego pozycji nie może świadczyć jedynie to, co posiada, co zgromadził. Własnością umysłu o jednostronnie rozwiniętym intelekcie, umysłu biologicznego jest dążność do zdobycia władzy, pragnienie przewyższenia wszystkich i wszystkiego jako rekompensaty za niemożliwość wyłonienia swego niepowtarzalnego bogactwa na tle grupy społecznej, swej genialności, do której człowiek został stworzony, a co tak ogranicza świat zewnętrzny, mierzony tylko i wyłącznie przyrostem i nadmiarem.